Misia. Dzisiaj będziemy grać w rodzinę. Ja jestem młodszą siostrą, a Kornelka jest starszą siostrą, więc no tak. Wersja wakacyjna. Idziemy w wakacje.
Będziemy robili wakacje, idziemy na wakacje. Spakowaliśmy się, ja wziąłem sobie taką torebkę i taki mam outfit. Maja, możesz pokazać widzom?
Weź sobie walizkę.
Wziąć?
No.
Już biorę jakoś. Chwila. My polecimy samolotem czy czym?
Samolotem.
Okej. Chyba możemy iść.
Mhm. Idziemy. O, nie dałam ruma. Kornelce. Chodź.
Idziesz?
Idziemy. Dobra, ty kierujesz. Tylko postawię auto.
To ile ty masz lat tutaj? Tak mniej więcej teraz tu.
9?
W tej grze tak
10. 10.
10 masz teraz?
Tak.
Jak ja mam prowadzić auto, to z 19 mam, dobra?
Okej.
Mam jakieś zespełnić?
No.
Dobra. To sobie pojedziemy dzisiaj. Tak.
Rodzice i drugim kładem.
Tak. Choć lotnisko mamy bardzo blisko.
No. No, mila jakaś. To po angielsku gadają.
Proszę?
Siadamy.
Okej.
Bilet mamy.
Dobra.
Idziemy.
Okej. Idę.
Musimy poczekać jeszcze na samolot. Idziemy.
Idziemy.
Pierwszą klasę mamy?
My?
No.
Ja wiem, ale sobie tu usiądę.
Chodź, ja mam miejsce.
Ja sobie tu usiądę.
To ja coś sobie tutaj będę robić.
No wyruszyliśmy.
Sobie.
Wyruszyliśmy. Możemy sobie tutaj usiądę.
Idziemy już. Wychodzimy, bo już jesteśmy na miejscu.
Napiszcie co? Jaką grę chcielibyście, żebyśmy nagrali fajną?
Mhm. Jesteśmy już na miejscu. Podnieś mnie!
Chyba sobie auto weźmiemy.
No bo nie wiadomo, gdzie to jest. To będzie na łódce pewnie.
Mhm. Myślisz?
No pewnie. Na łódce. Zobaczymy.
Chyba że w jakimś domku.
No. To zobaczymy się na miejscu. To jak będziemy na miejscu, to wtedy się zobaczymy. Zaraz wrócimy do odcinka.
I zmienisz?
To jesteśmy na miejscu. W końcu.
O, tutaj jest bardzo fajnie.
Kornelka, chodź, dam ci coś.
Co?
Czekać, muszę to znaleźć pierwszy.
Zdjęcie robię. Pyk.
O, mam. To. Kurde, no. O, masz. Ja to daję ci. Obok skasuj to. Obok jest ten. Nie no, obok. Masz z powrotem ten wózek.
Po co mi to?
Bo ja będę musiał. Bo ty będziesz mnie wozić.
No i wiesz, jak usuwa się ten dziecko? No. To tak, no. Wybieram sobie domek, bo rodzice będą w jednym domu.
Skasowałam. O, czekaj. Mam usunąć dziecko.
No.
Dobra. A my idziemy teraz coś zwiedzać.
No. Tylko czekać, musimy się przebrać przecież. Ja idę się przebrać. Trzeba się przebrać.
Nie, tak.
To.
Biorę torebkę z telefonem, kremem i okularami.
<laughs> No tak, idziemy sobie pozwiedzać.
Chcecie, żebyśmy nagrali święta w Brookhaven albo w Berry Avenue coś nagrali, to stawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, co to by miałoby być.
Co się odwala tutaj? A Kornelka, powiedz ci coś, co się stało w...
A ty nie umiesz sama chodzić, bo ja to jakbym skasowała i ty nie chodzisz sama.
Powiem wam dzisiaj jakąś historyjkę, która dzisiaj się przytrafiła. Nie,
Mam ci powiedzieć?
Nie, ja ci powiem.
Hej.
Powiem wam historyjkę, którą dzisiaj mnie spotkała. Co nie, ja szłam sobie do szkoły. Każde szafki były zajęte. Każde szafki w szkole.
W zabawie.
Tak naprawdę, na prawdziwo to było.
Tak?
To tak, no, idziemy gdzieś zjeść, czy co?
Nie.
Idziemy chyba do galerii. Możemy pójść do restauracji albo gdzieś indziej. Nie wiem, gdzie idziemy teraz, bo tutaj Kornelka gdzieś prowadzi nas.
Stawimy może film kiedy, Maja?
Nie wiem. To tak, my już będziemy kończyć. Jak chcecie więcej filmików o tej części Brookhaven, że Kornelka jest siostrą starszą, a ja młodszą, to dajcie
Na przykład święta, Wigilię, nie wiem, Wielkanoc, urodziny czyjeś.
To napiszcie w komentarzach. Pa!
Pa!